System prokonsumencki to przyszłość. Biznes oparty o takie rozwiązanie w połączeniu z produktami MonaVie to odpowiedź na dwa najistotniejsze pragnienia – zdrowia i pieniędzy. Jeśli jeszcze masz jakiekolwiek wątpliwości co do powodzenia tego przedsięwzięcia, to zadaj sobie proste pytanie. Czy znam kogoś, kto chciałby mieć lepsze zdrowie i więcej pieniędzy? Oczywiście nie wszyscy chcą mieć więcej pieniędzy. Podobno są tacy, którzy mają ich w nadmiarze. Może ty jesteś jednym z nielicznych, którzy tak mogą powiedzieć. Oczywiście o zdrowie możemy zadbać, jedząc zdrowe produkty z własnych upraw lub kupione w sklepach ze zdrową żywnością. Ale jak myślisz, ilu ludzi, którzy chcieliby zdrowo się odżywiać, nie stać na zakupy w ekosklepach? Jeśli pieniądze nie mają dla ciebie znaczenia, a jednocześnie chcesz się zdrowo odżywiać, to wydając tylko 500 zł miesięcznie na produkty w sklepach z żywnością ekologiczną, wydasz 6000 zł rocznie, czyli przez kolejnych 10 lat co najmniej 60 tysięcy złotych. Jeśli masz na przykład 40 lat i chciałbyś dożyć do 80, to ty i twój partner chcielibyście wydać razem prawie 500 000 złotych. A ile wydasz, jeśli jesteś młodszy? Czy stać cię na taką stratę? Czy lepiej mieć, czy nie mieć takich pieniędzy? W systemie prokonsumenckim wydajesz tylko przez stosunkowo krótki czas. Nawet jeśli przez rok będziesz płacił za produkty MonaVie i wykonasz odpowiednią pracę, to kolejne 39 lat przyniesie ci zysk z tej inwestycji. Wystarczy, że podzielisz się odpowiednią informacją z gronem twoich znajomych, a twój wydatek zamieni się w być może najlepszą inwestycję w twoim życiu. Może się zdarzyć, że zainwestujesz tylko raz i do końca życia będziesz mógł kupować zdrowe produkty za zarobione pieniądze. A jeśli potraktujesz to poważniej, możesz zrobić biznes życia. Dlaczego? Ponieważ ten biznes jest oparty o dwie największe wartości w życiu ludzi – zdrowie i pieniądze. Tego prawdopodobnie pragniesz zarówno ty, jak i twoi znajomi, więc czy znasz lepsze rozwiązanie? W systemie, który stosuje MonaVie, producent dostaje 50%, zaś kolejne 50% to wynagrodzenie ludzi, którzy przyczynili się do wzrostu obrotu firmy. Co oznacza, że aż 50% ceny produktu powraca do nas. Unikatowy model działania MonaVie polega na tworzeniu społeczności używającej produktów MonaVie poprzez dzielenie się informacją. Osoba zainteresowana składa zamówienie bezpośrednio w firmie i kupuje produkt po cenie identycznej jak każdy dystrybutor. MonaVie rozlicza zamówienie i dostarcza produkt bezpośrednio do końcowego odbiorcy. Natomiast ty otrzymujesz prowizję z tytułu skutecznego polecenia systemu i produktów, których sam używasz i z których jesteś zadowolony. W tym systemie nikt nie jest na końcu. Osoby, które przyłączyły się do MonaVie, mogą polecić ten system oraz produkty swoim znajomym, za co zarówno ty, jak i oni otrzymacie prowizję zgodnie z planem wynagrodzeń. Dzieje się tak za każdym razem, kiedy kolejna osoba przystępuje do systemu prokonsumenckiego.
Najważniejsze w tym systemie jest to, że produkty nie są sprzedawane przez ciebie, tylko przez MonaVie, a więc nie musisz osobiście uczestniczyć w procesie rozliczenia i dostarczenia produktów do finalnego odbiorcy. Ten system jest w 100% zautomatyzowany. Zauważ, że produkty żywnościowe się zużywają, a więc w przyszłości kolejne zamówienia będą zrealizowane automatycznie przez system. Kolejne zamówienia to kolejne zarobki i chociaż swoją pracę wykonałeś już dawno temu, to nadal zarabiasz. Taki dochód nazywamy dochodem pasywnym. Możesz zarabiać nawet wtedy, kiedy jesteś na wakacjach. W momencie przystąpienia do MonaVie podpisujesz umowę gwarantującą otrzymanie wynagrodzenia za wykonaną pracę. Abyś był rozpoznawalny przez system, zostanie nadany Ci numer ID. Już za $39 lub nawet bezpłatnie, dzięki złożeniu właściwego pierwszego zamówienia, dostaniesz własne wirtualne biuro. Ta aplikacja pozwoli Ci na pełną kontrolę tego, co się dzieje w Twojej organizacji z dowolnego miejsca na świecie. Będziesz miał dostęp do podglądu całej Twojej organizacji i do raportów składanych zamówień oraz wygenerowanych co tydzień zestawień prowizyjnych. W celu ułatwienia systemu rozliczeń wartość zakupionych produktów jest przeliczana na punkty zwane PV. Jedna butelka MonaVie to 25 PV, zaś jedno opakowanie RVL to 50 PV. Rozpocznij swój dzień od porcji MonaVie Active, dostarczającej Ci naturalne witaminy i antyoksydanty oraz glukozaminę, a następnie zastąp swoje drugie śniadanie zdrowym posiłkiem RVL i uzupełnij swoją dietę o porcję MonaVie Original. Jak się domyślasz, każdy dzień takiego postępowania wzbogaci Twoją dietę o składniki odżywcze, trudne do uzyskania w inny sposób. Jest to łatwe, skuteczne i opłacalne. Jednym z powodów sukcesu MonaVie jest fakt, iż warunki konieczne do uzyskania dochodu są bardzo proste do spełnienia. System prokonsumencki w przeciwieństwie do wcześniejszych systemów sprzedażowych charakteryzuje się niską aktywnością własną. Wystarczy, że miesięcznie będziesz konsumował produkty o wartości 100 PV, abyś był aktywny i mógł zarabiać. Jeśli podzielisz się informacją z dwoma znajomymi, którzy pójdą w Twoje ślady, staniesz się osobą kwalifikowaną do wypłaty premii. Podsumowując, Twój pierwszy krok to aktywność własna na 100 PV miesięcznie. Możesz ją uzyskać poprzez konsumpcję własną, chociaż nie jest to jedyna możliwość. Możesz również pozyskać klientów preferowanych, czyli osoby będące po prostu konsumentami naszych produktów, logistycznie obsługiwanymi bezpośrednio przez MonaVie. Rozpoczynając tego typu biznes, możesz go potraktować jako system prokonsumencki, dający Ci możliwość uzyskania produktów MonaVie taniej lub wręcz za darmo, albo potraktować tę szansę jako biznes przynoszący dochody o charakterze pasywnym.
Marketing społecznościowy jako biznes nie wymaga pełnoetatowego zaangażowania. Ważne, aby rozpocząć działania według sprawdzonej metody. Pierwszym warunkiem powodzenia tego przedsięwzięcia jest postępowanie według wskazówek osoby z doświadczeniem. Ważne jest, aby twój doradca miał pojęcie o tym biznesie. Najczęstszą przyczyną niepowodzenia osób rozpoczynających jest brak kompetencji osoby zapraszającej. Dlatego twój wprowadzający powinien mieć ukończony przynajmniej pierwszy stopień Uniwersytetu MonaVie. Początkowo, pomimo prostoty tego biznesu, wiele osób obawia się samodzielności. Dlatego możesz liczyć na pomoc innych osób, zanim będziesz gotowy na prowadzenie własnych spotkań. Możesz również korzystać z miejskich spotkań informacyjnych, na których osoba odnosząca już sukcesy w MonaVie przedstawi we właściwy sposób naszą szansę biznesową Twoim znajomym. Jeśli będziesz chciał rozwijać swoje umiejętności, zaprosimy Cię do udziału w sobotnich seminariach, które są wprowadzeniem do Uniwersytetu MonaVie. W ten sposób będziesz stopniowo poznawał ten biznes, nabierał pewności siebie i rozwijał swoje umiejętności. Nasze zajęcia odbywają się w godzinach wieczornych, aby nie kolidowało to z Twoimi obecnymi aktywnościami zawodowymi. Szybko staniesz się ekspertem i stwierdzisz, że jest to jeden z najbardziej etycznych na świecie modeli biznesu, gdzie najważniejsze jest pomaganie ludziom w zespole. Będziesz miał możliwość uczestniczenia w wydarzeniach krajowych i międzynarodowych, abyś mógł przekonać się, jak wielu ludzi korzysta z tej szansy i jak popularna jest ta forma biznesu. Rozumiejąc, że największym problemem ludzi jest brak wiary we własne możliwości i obawa, że zostaną bez opieki, MonaVie stworzyło specjalny plan marketingowy, będący połączeniem planu starego typu Unilevel z planem binarnym. Na czym polega wyjątkowość tego planu i co to oznacza dla Ciebie? W planach starego typu im więcej osób zapisałeś samodzielnie do systemu, tym więcej zarabiałeś. Zadaj sobie proste pytanie. Czy byłbym w stanie pomóc każdemu, jeśli wprowadziłbym 10 czy 15 osób? Odpowiedź jest oczywista. Za każdym razem, kiedy sam zapisywałeś nową osobę, musiała ona samotnie budować całą organizację. Tylko nieliczni odnosili sukces. Co więcej, każda kolejna nowa osoba trafiała do innej organizacji i w ten sposób pomiędzy twoimi znajomymi budowałeś konkurencję, zamiast tworzyć synergicznie działający zespół. Innowacją w MonaVie jest zastosowanie planu hybrydowego, w którym budujesz tylko dwie organizacje, z czego jedna organizacja jest budowana wspólnie z ludźmi, którzy przystąpili wcześniej do tego biznesu. Dzięki temu organizacja rozwija się dużo szybciej niż w przypadku planów starego typu, a ty uzyskujesz wsparcie, ponieważ jesteś członkiem dużego zespołu.
W takim rozwiązaniu szczególne znaczenie ma szybkość podjęcia decyzji o współpracy, gdyż im szybciej znajdziesz się w organizacji, tym większe prawdopodobieństwo, że ktoś trafi do twojej grupy zaproszony przez którąś z osób będących już w MonaVie. W przyszłości takie osoby mogą mieć dla ciebie strategiczne znaczenie, gdyż cały obrót twojej organizacji przynosi ci dochody. Budując dwa zespoły, najlepiej zacząć od zaproszenia dwóch osób do lewej i dwóch osób do prawej organizacji. Kolejne posunięcie to ustalenie poziomu zaangażowania twoich partnerów. Z osobami, które zadeklarowały chęć podjęcia wysiłku, rozpoczynasz pełną współpracę, pomagając im osiągnąć twój poziom, aby następnie oni mogli zrobić to samo ze swoim zespołem. Dzięki temu twoi partnerzy zarobią pierwsze pieniądze i mogą zacząć działać samodzielnie, a na tym właśnie polega mechanizm dźwigni czasu. W tym samym czasie, gdy ty pracujesz w innym miejscu lub nawet nie pracujesz, ktoś inny rozwija twoją organizację. W naszym biznesie można popełnić dwa błędy. Wprowadzić za małą liczbę osób, z których nikt nie zdecyduje się na rozbudowę organizacji, a jedynie będzie chciał korzystać z produktów, lub wprowadzić za dużo osób i im nie pomóc. Należy kompetentnie poinformować ich o możliwościach, jakie daje ten biznes oraz o dalszych działaniach, które należy wykonać, aby oczekiwania w stosunku do tego biznesu mogły się zrealizować. Mamy różne oczekiwania, różne doświadczenia, a także różną obecną sytuację finansową. Dla jednych sukcesem jest po roku otrzymanie produktów za darmo. Inni chcą po tym czasie uzyskiwać znaczące dochody. W MonaVie działają dziesiątki tysięcy osób zarabiających powyżej średniej krajowej, ale są też tysiące osób zarabiających pieniądze uznawane nawet w świecie biznesu za bardzo duże dochody. Już po 9 latach działalności w MonaVie lista milionerów dolarowych przekroczyła 200 osób. Biznes MonaVie w Europie rozpoczął się dopiero 4 lata temu, a już mamy pierwszych europejskich milionerów dolarowych, w tym dwóch z Polski. Spójrz na tabelę wynagrodzeń, która jest jednocześnie planem kariery w MonaVie. W Polsce zaledwie po 4 latach są osoby na każdym z tych poziomów. Kariera i zarobki w MonaVie nie są kwestią szczęścia, lecz zaplanowanych działań opartych o szczegółowy biznesplan oraz mechanizm finansowy, który wykorzystują prawdziwi profesjonaliści. To właśnie dźwignia czasu jest sposobem na uzyskanie bardzo dużych dochodów, a poznanie jej fenomenu pozwoli Ci na zrozumienie, dlaczego w MonaVie możliwe są tak wysokie zarobki. Zanim zobaczysz, jak rozpocząć biznes MonaVie, poznaj sekret ludzi bogatych. Następny film odkryje przed Tobą tajemnicę, dlaczego zdecydowana większość ludzi, pomimo ciężkiej pracy, nie potrafi zarobić wystarczająco dużo, aby stać się niezależnymi finansowo.